Rodzice często pytają, no dobrze, ale jak możemy zapewnić naszemu dziecku poczucie bezpieczeństwa? Jak to zrobić? Po prostu należy być z tym dzieckiem. Dla dziecka jest potrzebna pewna stałość, to znaczy czas poświęcany temu dziecku i po prostu bycie razem, ale też taka stałość poglądów, pomysłów. Z jednej strony plastyczność, czyli rodzice się dopasowują do dziecka i do sytuacji, ale z drugiej strony wiedzą, o co im chodzi. Więc potrzebna jest tutaj większa świadomość, świadomość siebie, świadomość własnych emocji, świadomość własnych reakcji, świadomość rodzicielstwa i taka dobra obserwacja własnego dziecka. To razem powoduje, że potrafimy w ten sposób z dzieckiem postępować, żeby ono czuło się bezpiecznie. Czyli na przykład potrafimy być stanowczy wtedy, kiedy dziecko potrzebuje tej stanowczości. Potrafimy różne rzeczy egzekwować, ale też potrafimy nagradzać, chwalić wtedy, kiedy dziecko potrzebuje pochwały, a dzieci bardzo potrzebują wszelkiego rodzaju pochwał, nagród i takiego wspierania i emocjonalnego, i wspierania zachowań. Także wtedy, jeśli to robimy, no to musimy jakby dobrze na początek dziecko obserwować, a później wiedzieć, jak mamy zareagować. I to wszystko daje poczucie bezpieczeństwa, a na początku to po prostu jest obecność. Obecność mamy, obecność taty, kontakt dotykowy, kontakt wzrokowy, przemawianie do dziecka, czytanie dziecku, bycie razem. I zabawa. Zabawa jest bardzo ważna, bo to jest aktywność dziecka, która jest, która uczy dziecko świata. Dziecko w zabawie poznaje świat, uczy się nowych form zachowań, modeluje pewne zachowania, naśladuje dorosłych i przede wszystkim spędza z nami czas. Jest to coś, co sprzyja więzi, sprzyja relacji, sprzyja zrozumieniu. W czasie zabawy możemy dziecko właśnie dobrze obserwować, możemy przerabiać różne sytuacje, które się zdarzyły w życiu dziecka. I na pewno nie jest to czas nam zmarnowany, natomiast musi być w nas pewna gotowość i pewna umiejętność bawienia się z naszym maluszkiem, od takiego właśnie zupełnie, zupełnie male-, maleńkiego dziecka do dziecka starszego, które również potrzebuje spędzać z nami czas i potrzebuje się bawić. Bawić się samodzielnie, ale bawić się też z tatą i z mamą.